Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy Final Fantasy cztery D S. I zastanawiam się, czy będziemy mieli kontrolę nad tym, gdzie polecimy, ale chyba się na to nie zanosi. Prawda? Ce. Cóż za miłe powitanie na nas czeka. Tylko, tylko wsiedliśmy na statek i już. Gdzie jest kryształ ziemi? Hmm. Tutaj. A Rosa? Jest w wieży Zot. Podążaj za naszym statkiem, zaprowadzimy cię tam. Mam nadzieję, że oni tego kryształu jeszcze nie oddali. Oni go nie oddali, prawda? Kain! Gdzie on się schował? No, nie musicie się o to martwić. Golbez chciałby wyrazić swoją wdzięczność za waszą współpracę w zdobyciu kryształu. Golbez! Cóż, wypełniliście swoją część umowy i za to jestem wam naprawdę wdzięczny. Pokaż się! Rozumiem waszą chęć przyspieszenia naszego spotkania, ale najpierw jest jeszcze sprawa waszej nagrody. Nagrody? Ach, wasza Rosa czeka ze mną na najwyższym piętrze wieży. Jeżeli uda wam się tam dotrzeć, wymienię ją na kryształ, jak obiecałem. Nie mówiłeś nic wcześniej o czymś takim! Cóż, tak czy siak, lepiej będzie, jak się pośpieszycie. Nie mogę wam zagwarantować, że przeżyję, jeżeli tak się nie stanie. Będziemy czekać. Co za... Menda. Dobra. Tędy, jak coś, można w każdej chwili wyjść z wieży, co też właśnie uczyniłem. <clears throat> Więc jeżeli nie czujemy się na siłach, możemy w każdej chwili wrócić. Zaś jeżeli czujemy się na siłach, wracamy z powrotem. E, I tak jak widać, nie możemy praktycznie nigdzie w tej chwili już polecieć. E, nie chcę autowalki. O jasne, Berserk. Berserk, o ile by poleciał w kogokolwiek, to nie jest z moich postaci, kto nie jest Telachem, narzekać bym nie narzekał. Ale niestety Berserk leci akurat w te marionetki, więc aż tak dobrze nie jest. Au. Dobra.
Uwierzcie mi, te marionetki to jest najmniejszy z problemów, których się spodziewam po tej wieży. Później będzie już tylko i wyłącznie gorzej. Dobra. Au! Czy mnie to dziwi? Czekajcie, czy ja w końcu kupiłem Phoenix Downy? Jak nie, to się zbulwersuję. Uwaga, odpowiedź brzmi... Nie. Zaraz wracam. O Boże. Musiałem, prawda? Nie byłbym po prostu sobą, gdybym... Dobra, nie, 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 nie. Eee, ach, te zgliczowane tekstury. Co najlepsze, jak grałem na konsoli, to nie miałem takich problemów. Tak naprawdę. I tak od pewnej ilości dostajemy już zniżkę, jakby ktoś nie zauważył. Eee, dobra, namiotów aż tyle nie potrzebujemy. Teraz jeszcze tylko pójdę spędzić noc w tej karczmie. Karczmie, knajpie, zajeździe, jak, jak zwał, tak zwał. I z góry mówię, nawet jeśli namioty są tańsze, to guzik mnie to w tej chwili obchodzi. Ech. Mam kasę, którą mogę wydać. E, nie, na razie nie odbiorę. Powiem więcej, przejdę na Do Not Disturb. O. A, p, p, p. I możemy wracać do wieży Zot. Ech. Swoją drogą ta wieża mm, jest kolejnym miejscem, które nam udowadnia, że ta gra wbrew pozorom nie jest aż taka prosta, jak mogłoby się z początku wydawać. Mam nadzieję, że nie będzie mi dane zasmakować tego uczucia zbyt często. W ogóle... Cecil, masz sight? Masz sight. Okej, czyli w razie czego tam jest... Inaczej, tak czy jak mam zamiar zwiedzać każde piętro w całości, żeby dostawać bonusy za odkrycie całej mapy. O, jej. E, nie. Czy on chce mnie zmusić, żebym wyłączył Skype'a? Na to wygląda. A S. Dobra. Ech. Cholera, twardzi są. Na szczęście nie aż tak twardzi, żeby przeżyć Bóg wie ile. Au. A, a tak.
Brawo! Sid, twoja celność mnie przeraża. Niestety w tym niekorzystnym tego słowa znaczeniu. Ach. O Boże, zaraz. Okej. Dobrze, że mam teraz więcej niż jedną postać, która w razie czego może leczyć. Tego by mi jeszcze trzeba było. Mam jedną postać, która może leczyć. Jak ona zginie, to mam przekichane. No jasne, podpal mnie. Hmm. Swoim Blizzardem mogę spróbować zastosować. Aż tak bardzo na braki many nie narzekam. Czy oni muszą to robić? Ach. Dobra, jednego mam z głowy. A marionetki wpadają w berserk! Nie. O, już po nich. Jak na razie nie jest aż tak źle, jak się obawiałem tak naprawdę. E, magia Cecilu. Przezorny zawsze ubezpieczony, dlatego wolę się leczyć między walkami. Tak, wiem, że tu nic nie ma oprócz mapy, ale mapa. Eee, dobra. I tu gdzieś po drodze będzie skrzynka, tego jestem pewien. Ooo! Ooo! Aha. Aha. <laughs> Wow. Po prostu wow.